Witaj! Listopad jest bardzo dziwnym miesiącem. Jeżeli dostajesz wypłatę co tydzień bądź co 2 tygodnie, to w tym miesiącu dostaniesz dodatkową wypłatę. Ale czy aby na pewno jest to dodatkowy dochód? Zaraz wszystko wytłumaczę. Dziś pokażę Ci, w jaki sposób budżetuję, gdy dostaję dodatkową wypłatę i jak ważne jest planowanie na przyszłość. Witaj na kanale Obozu Budżetowego Blask. Ja nazywam się Karolina, wszyscy wołają na mnie Karola i chciałabym opowiedzieć Ci dziś o budżecie. Jak budżetować dodatkową wypłatę? W ciągu roku są 2 miesiące, kiedy dostajesz dodatkową wypłatę. Jednak czy aby na pewno jest to dodatkowa wypłata? Jak zaplanować swój budżet i co powinnaś z tym zrobić? Dziś pokażę Ci, jak to może wyglądać i jak ja budżetuję swoje dochody, gdy taka sytuacja nastąpi. Pokażę Ci 2 przykłady. Pierwszy to dostawanie wypłaty co 2 tygodnie. Drugi to wypłata co tydzień. Najważniejsze, co musisz zapamiętać w planowaniu budżetu, gdy otrzymujesz wypłaty co tydzień bądź co 2 tygodnie, to planowanie na przyszłość. Gdy ja planuję z wyprzedzeniem, korzystam z metody kalendarza. Metoda kalendarza pozwala na zobaczenie, gdzie Twój dochód musi być przekazany. Tak więc pozwól, że Ci pokażę, jak ja budżetuję moje pieniądze, gdy dostaję dodatkowy dochód. W tym przypadku korzystam z metody kalendarza. Zanim zacznę, muszę powiedzieć, że podane tutaj liczby to przykłady. Rachunki i wysokość wypłaty pokazana jest dla zobrazowania. Nie są to prawdziwe liczby, jednak metoda i sposób planowania jest identyczny do tego, którego używam co wypłatę. Wypełniając swój finansowy kalendarz, korzystam także z metody zakreślacza. Jest to nic innego jak przypisanie koloru danej wypłacie lub rachunkowi. W kalendarzu finansowym znajdują się moje wypłaty, moje rachunki, a także jakiekolwiek okazje, które będą wymagać ode mnie wydania pieniędzy. Jak widzisz, w listopadzie mam wypłatę co drugi tydzień, 1, 15 i 29. Każda wypłata oznaczona jest innym kolorem, a rachunki, które płacę, są w kolorze wypłaty, której używam do tego celu. W tym przykładzie moja wypłata wynosi 1500 i dostaję ją co 2 tygodnie. Wypłatą z 1 listopada opłacę auto, które przypada na 5 listopada i wynosi 250, a także opiekunkę do dziecka, która wynosi 350 i przypada na 10 listopada. Tak zwane od wypłaty do wypłaty, mój budżet będzie wyglądać następująco. Z tej wypłaty opłacam auto, które przypada 5. I tutaj bardzo ważne jest planowanie na przyszłość, a konkretniej na kolejny miesiąc. Większość osób, która otrzymuje wypłaty więcej niż raz w miesiącu, ma problem z opłaceniem dużych rachunków z jednej wypłaty. Przykładowo czynsz, który musi być opłacony pierwszego, wynosi 1300. Gdybym opłaciła ten rachunek z jednej z moich wypłat, zostałoby mi bardzo mało pieniędzy na życie, jedzenie, rozrywkę, spłatę długów, jakiekolwiek inne rachunki. Dlatego najlepszym sposobem na wyjście z takiej sytuacji jest podzielenie tego wielkiego rachunku na kilka wypłat. Tak jak na tym przykładzie pokazałam, do zapłacenia tego czynszu 1 grudnia używam kilku wypłat i rozbijam czynsz na małe kawałki, tak aby łatwiej to było połknąć. Wypłata pierwszego jest na różowo, 15 na turkusowo, a 29 na pomarańczowo. Za każdym razem, gdy otrzymasz wypłatę, stworzysz budżet, który wygląda właśnie tak. Tutaj rozplanowałam wypłatę z 1 listopada, ale już napisałam, że 300 funtów przeznaczam na czynsz, który muszę zapłacić 1 grudnia. Od Ciebie zależy, gdzie chcesz trzymać te pieniądze, ponieważ gdy nadejdzie czas, będziesz potrzebować tych pieniędzy albo zapłacić właśnie za ten rachunek. Ja swoje pieniądze trzymam na specjalnym koncie bankowym, przelewam je tam za każdym razem, gdy dostaję wypłatę i wiem, że czekają na mnie, gdy muszę zapłacić rachunek. To, gdzie Ty będziesz trzymać swoje pieniądze, zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Jeżeli jesteś podatna na impulsywne zakupy i możesz bardzo łatwo wydać te pieniądze, jeżeli one będą u Ciebie na koncie codziennym, to byłoby o wiele lepiej, gdybyś wybrała te pieniądze, wsadziła do jakiejś koperty i tą kopertę w jakieś bardzo bezpieczne miejsce. Z wypłaty, którą otrzymuję 15 listopada, muszę opłacić więcej rachunków. Jest to telefon w wysokości 75, który przypada 19, 22 muszę opłacić pożyczkę w wysokości 50, 25 prąd w wysokości 100, a 27 kartę kredytową w wysokości 85 funtów. Oprócz tego odkładam także pieniądze na czynsz, który mam zapłacić 1 grudnia. I muszę opłacić te wszystkie rachunki z tej jednej wypłaty, ponieważ nie dostaję kolejnej wypłaty aż do 29 listopada. I jest to moja dodatkowa wypłata na miesiąc listopad. Rozpisany budżet dla tej wypłaty z 15 będzie wyglądać następująco. Na górze wpiszemy wysokość wypłaty, w rachunkach wpiszemy telefon, pożyczkę, prąd, kartę kredytu, no i oczywiście czynsz. Po zsumowaniu rachunków i odjęciu ich od wysokości wypłaty zostanie nam 990 funtów, które możemy przeznaczyć na jedzenie, rozrywkę, jakiekolwiek koperty sobie przygotowałyśmy, planowane wydatki na dodatkowe spłaty długów i na dodatkowe oszczędności. Teraz przechodzę do ostatniej wypłaty, którą otrzymamy 29 listopada, która jest naszą dodatkową wypłatą, ponieważ normalnie nie dostałybyśmy jej w listopadzie, tylko już w grudniu. Dlatego musimy wziąć kalendarz na grudzień i zaplanować wydatki. Musimy zauważyć, że to właśnie w grudniu 5 i 10 po raz kolejny mamy opłatę za auto i opiekunkę dla dziecka i nie dostajemy wypłaty aż do 13 grudnia, tak więc musimy rozplanować te pieniądze z 29. Oprócz tego musimy zebrać dodatkowe pieniądze na czynsz, który jest do zapłaty pierwszego i mimo tego, iż zbierałyśmy pieniądze z wcześniejszych wypłat, to i tak musimy dorzucić dość sporą część, tutaj na tym przykładzie aż 800. I choć 29 listopada dostaniemy dodatkową wypłatę, tak naprawdę nie jest to dodatkowa wypłata, ponieważ nadal musimy opłacić te rachunki, które mamy w grudniu. A ponieważ w 29 listopada przypada także Czarny Piątek, wiele z nas, szczególnie te osoby, które nie prowadzą budżetu, wykorzystają te pieniądze na zakupy związane z Black Friday i z Cyber Monday, a później okaże się, że jednak są rachunki do zapłacenia, a pieniędzy już nie ma. W taki właśnie sposób najczęściej popadamy w zadłużenia i sięgamy po karty kredytowe. Bardzo prostym sposobem, aby tego uniknąć, jest po prostu stworzenie budżetu. Mam nadzieję, że na tym przykładzie zauważyłaś, jak bardzo ważne jest patrzenie na Twój finansowy kalendarz, stworzenie takiego kalendarza i planowanie z wyprzedzeniem wszystkich wydatków i przychodów także. I teraz patrząc na tą wypłatę, którą otrzymujemy 29 listopada, czyli tą dodatkową wypłatę. Jeżeli otrzymujesz wypłaty co 2 tygodnie, to właśnie w tym miesiącu dostaniesz aż 3 wypłaty i ta wypłata będzie dodatkowa. Nie mówię, że całą tą wypłatę zjedzą Twoje rachunki. Po prostu musisz zaplanować swoje wydatki i wtedy te pieniądze, które Ci zostaną, wtedy je możesz wydać na cokolwiek chcesz. W końcu są to Twoje pieniądze. Musisz tylko pamiętać, aby planować z wyprzedzeniem swój budżet. I tak to wygląda, gdy dostajesz wypłaty co 2 tygodnie. Spójrzmy teraz na przykład, gdy dostajesz wypłatę co tydzień. I bardzo często to się zdarza, że właśnie tutaj w Anglii dostajemy wypłaty co tydzień i to jest naprawdę zmora, największa zmora, z jaką się spotkałam tutaj w Anglii. To właśnie dostawanie wypłaty co tydzień. Mój mąż nadal dostaje wypłaty co tydzień i to jest naprawdę bardzo, bardzo frustrujące. Jednak o wiele łatwiej jest nad tym zapanować dzięki budżetowi. W naszym przykładzie dostajemy wypłatę co piątek. Jest ona w wysokości 750 funtów. I tak jak w przykładzie z wypłatą, którą dostawaliśmy co 2 tygodnie, dokładnie tak samo jest teraz. Za każdym razem, gdy dostajesz wypłatę, musisz usiąść i zobaczyć, co musisz tą wypłatą zapłacić i gdzie te pieniądze musisz wsadzić. Wypłata, którą otrzymamy 1 listopada, musimy opłacić nasz rachunek 5, czyli auto. I nadal pozostanie nam sporo pieniędzy, dlatego musimy się rozplanować, co zrobić z tymi pieniędzmi. Musimy zaplanować, ile pieniędzy przeznaczymy na czynsz, który mamy do opłacenia 1 grudnia.
To samo będzie z wypłatą z 8, z 15, z 22 i z 29. Musimy planować wydatki, ponieważ kolejna wypłata w grudniu, nasza pierwsza wypłata w grudniu będzie dopiero 6. Tak więc musimy się upewnić, że mamy wystarczająco pieniędzy na to, aby opłacić czynsz i auto. I to wszystko jest w grudniu przed naszą pierwszą wypłatą. Tak więc rozpisany budżet dla wypłaty z 1 listopada będzie wyglądać następująco. Będziemy mieć zapisane 250 na auto, a także 300 na czynsz 1 grudnia. Jeżeli zsumujemy nasze rachunki i odejmiemy je od wypłaty, pozostałe pieniądze to są te, które możemy przeznaczyć na jedzenie, na rozrywkę, na spłatę długów, na oszczędności, cokolwiek tylko chcemy. Wypłatą z 8 listopada musimy opłacić opiekunkę, jest to 350 funtów i także przeznaczamy część tej wypłaty na czynsz, który jest 1 grudnia. I w tym przypadku przeznaczymy tylko stówę, ponieważ 350 funtów za opiekunkę pożera dość większą, znaczną część naszej wypłaty. Wypłata z 15 musimy zapłacić tylko za telefon w wysokości 75, tak więc większa część tej wypłaty zostanie właśnie przeznaczona na zapłatę czynszu, ponieważ przeznaczymy tam aż 450. Wypłata 22 musimy zapłacić aż 3 rachunki. Jest to pożyczka, prąd i karta kredytowa. Z tej wypłaty przeznaczymy tylko 250 na nasz czynsz. I ostatnia nasza wypłata, którą dostajemy 29 listopada, czyli nasza dodatkowa wypłata. Z tej wypłaty musimy przeznaczyć pozostałe pieniądze brakujące do czynszu, a także musimy trzymać te pieniądze na zapłatę rachunku za auto, która przypada na 5 grudnia, ponieważ nasza kolejna wypłata, nasza pierwsza wypłata w grudniu przypada na 6. Tak więc planowanie jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli nie chcesz siedzieć co tydzień, co wypłatę nad swoim budżetem, a masz na przykład czas raz w miesiącu, to nadal jest możliwe stworzenie takiego budżetu. Będziesz potrzebowała highlightery. Możesz to wszystko zrobić za jednym razem, możesz to wszystko spisać, zaplanować na jednej kartce papieru, na trackerze dochodów i rachunków. Po prostu wszystkie wypłaty, wszystkie wydatki wpisujesz na Na tej kartce i każdą wypłatę i każdy rachunek, który odpowiada tej wypłacie, zaznaczasz tym samym highlighterem. Jak widać tutaj na kartce, wypłata z pierwszego jest różowa, wypłata z 15 jest turkusowa, a wypłata z 29 jest pomarańczowa. I teraz każdy rachunek, który jest do opłacenia, jest w kolorze tej wypłaty, z której będziemy przekładać pieniądze. I tutaj przy takim zbiorze wypłaty i rachunków będziesz miała wysokie kwoty. I pamiętaj, że te kwoty muszą Ci wystarczyć na cały miesiąc. Łatwiej jest planować z tygodnia na tydzień niż z taką dużą sumą pieniędzy, ponieważ spojrzysz na tą sumę, wydaje Ci się, że masz bardzo dużo pieniędzy i wtedy możesz poszaleć na zakupach, bo coś Ci się należy, bo coś musisz kupić, bo coś Ci wpadło w oko. A później nie będziesz miała wystarczającej ilości pieniędzy. Już nie na rachunki, bo rachunki już odjęliśmy, rachunki już opłaciliśmy, zaplanowaliśmy na to, ale na jedzenie, na rozrywkę. Chociaż oczywiście jak długo masz opłacone rachunki, cała reszta to jest Twoja wolna wola. A więc mam nadzieję, że ten filmik był pomocny, że przekonałam Cię do tego, aby prowadzić budżet i postarajmy się nie wydać wszystkich pieniędzy z dodatkowej wypłaty na Black Friday. Życzę Ci bardzo miłego dnia i sukcesów finansowych. Jeżeli czegokolwiek nie zrozumiałaś, jeżeli potrzebujesz, żebym Ci cokolwiek dodatkowo wytłumaczyła, skontaktuj się ze mną, zapisz się na newsletter, odezwij się do mnie na Instagramie. Buziaki, pa!